Cześć, witam na kanale RyzykFizyk. Tak jak zapowiadałem, ten film będzie trochę inny. A dlaczego? Dlatego, że są nowe lotki, zdrapka ze słonikiem w cenie złotówka za sztukę, czyli malusio, chyba to jest jedyna, tak? Nie wiem, może się mylę. Zdrapka za złotówkę, najtańsza. Zdrapka z symbolami, z tego co wiem, pod warstwą ścieralną nie ma już zwierzątek, tylko są jakieś tam symbole, chyba znane też z innych zdrapek, ale zasada jest dokładnie ta sama. Trzeba trafić słonika i wygrywa się kwotę oznaczoną w polu pod napisem wygrana. Dwa słoniki podwajają wygraną. Dlaczego ten film jest inny? Raz, że zdrapka jest najtańsza, a dwa, że kupiłem tych zdrapek sztuk 35. Więc jest co drapać, będzie sporo. Tak jak zapowiadałem wcześniej, jeśli ten film wyjdzie jakiś długaśny, pewnie zrobię tam jakieś cięcia albo troszeczkę przyspieszę, ale to wyjdzie w montowaniu. Natomiast co? Póki co porozrywam je sobie. Zlikwiduję tą harmonijkę. No i zapraszam na oglądanie i uczestniczenie w tych jakże przyjemnych emocjach. Wygram czy nie wygram. Ok, zdrapki przygotowane, porozrywane, ułożone w stosik, jedna na drugiej, na tak zwanym podorędziu. Pierwsza zdrapka na stole, no to jedziemy. Jakaś chmura, no i zaczynamy od słonika. Także przyjemnie. Tak, symbole są 4. Tu trafiamy złotóweczkę, czyli zaczyna się zwrotem. Ok. No, tutaj pusto. To pusto. Tu pusto, czyli 4 zdrapki, jedna wygrana.
Tu pusto. Tu też. Szybko pójdzie, nie? Mamy drugiego słonika, czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ósma trafiona, czyli 1 na 4, tak? 25%. W słoniku złotówka. No czemuż nie jakaś większa kwota? Lotto. No tu pusto. W lotkach zawsze te złotówki. Najwięcej chyba tam w którymś filmiku piątkę ustrzeliłem, byłem zszokowany. Jest trzeci słonik. Tu chmurka i wygrana złotówka jakże. A jeszcze stosik jest gruby, więc drapiemy dalej. Tu pusto. Dwa słoniki. 10 zł. No wow, w szoku jestem. Jestem w szoku. Rekord słonika. Ekstra. Dobra, studzę emocje. Wracamy do rzeczywistości. Tu jest pusto. I tu będzie też pusto. Tutaj pustaczek. Ale powiem Wam, że jeśli chodzi o taką techniczną rzecz, to ta zdrapka jest bardzo przyjemna do wydrapywania, ponieważ nieraz ta warstwa, to tworzywo, które się wydrapuje, którym pokryty jest kartonik, jest jakieś takie twarde, łamliwe, mocno przyklejone do tego papieru, ten papier się niszczy pod spodem, trzeba uważać. A to jest takie bardzo miękkie, tak jakby się, nie wiem, mydło skrobało, coś w tym stylu. Także bardzo fajnie. Wszystkie zdrapki mogłyby takie być technicznie. Tu jest pusto. I tu pusto. Bo jestem gdzieś tak w połowie mniej więcej stosiku. No, symbole nic nie dające. To też pusto. Kolejny pustak. Będzie co, czy nie będzie? I pusto. Jest słonik, słoniczek. A wygrana złotóweczka. No ale to zdublowane dwie dychy, powiem Wam, osłodziło mi ten zestaw mocno, który jeszcze się nie skończył. Tu jest pustak. Tu jest pustak. 5 zdrapek do końca. Trzymajcie kciuki ludziska. No, tu pusto. Jest jeszcze jeden słonik. I złotóweczka tradycyjnie. 40 tysięcy, ale by było. Chyba bym sobie jakieś fajne wakacje zrobił w nadchodzącym roku. To pusto. Za taką wygraną. Ale to trzeba mieć szczęście, żeby trafić, nie? I panie i panowie, ostatnia zdrapa. Trzymaj tak kciuki. Magia ostatniej zdrapki. Będzie czy nie będzie? Jabłko, drzewko, aparacik i nutka. No nie było magii ostatniej zdrapki, ale za to był rekordowy strzał, jak na słonika.
Zaraz podsumuję to. To chyba nie będzie plusa, nie uzbiera się, ale nie jest źle. Złotówka, 2 złote, 3 złote, 4 złote i 5 złotych i 20. Tak, tu nigdzie nie był dublowany słoń. Nie, dokładnie. Czyli 25 zł. Zdrapki kosztowały 35, więc nie jest plus, niestety, szkoda. Nie jest też na zero, ale satysfakcja duża, no bo 2 razy 10 zł w lotku. Tak jak mówiłem wcześniej, 5 zł było chyba maksymalną kwotą, którą udało mi się strzelić w tej zdrapce, więc jest nowy rekordzik symboliczny, ale jakże satysfakcjonujący. Ok, no nie jest źle, nie jest źle. Statystycznie 35 zdrapek, 6 trafionych. No to tak co szósta wychodzi mniej więcej około. No, 1 na 5, 6 zdrapek wygrywa. Więc no jest jakaś tam w sumie statystyka tego. Może warto inwestować w większe pakiety takich zdrapek, zamiast jedną za 3 dychy kupić sobie 30 słoni. Kto wie, kto wie. Ok, dobra. Fajnie jest. Dzięki, że oglądaliście razem ze mną, uczestniczyliście w tej zabawie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć.